Do wejherowskiej Komendy Powiatowej Policji trafił jeden z 6 specjalnych furgonów, tzw. ambulansów pogotowia ruchu drogowego.
Jest to pierwszy takiego typu radiowóz w naszym powiecie. Jest to ambulans pogotowia ruchu drogowego, czyli generalnie policjanci będą mogli w fachowym tutaj sposób pomagać osobom poszkodowanym w wypadkach drogowych.
A do takich sytuacji, gdzie niezbędna jest pierwsza pomoc medyczna, dochodzi bardzo często. Nie trzeba daleko sięgać pamięcią. W zeszłym tygodniu funkcjonariusze w wyniku podjętej reanimacji uratowali życie 50-letniemu mężczyźnie, który leżał nieprzytomny na chodniku.
Otrzymaliśmy zgłoszenie o tym, że mężczyzna leży nieprzytomny na chodniku i tam też policjanci natychmiast zostali skierowani na miejsce zdarzenia. Kiedy zauważyli, że mężczyzna nie oddycha, nie wyczuli też jego pulsu, natychmiast przystąpili do reanimacji tego mężczyzny, przywrócili mu tutaj oddech, przywrócili mu tętno. Na miejsce również w tym czasie przyjechało pogotowie ratunkowe, które zdecydowało, żeby mężczyznę przetransportować do szpitala.
Teraz policjanci posiadają profesjonalny sprzęt do udzielania pierwszej pomocy medycznej. Mowa oczywiście o policyjnym ambulansie. Na zewnątrz wygląda tradycyjnie, jak jeden z wielu samochodów policji. W środku znajduje się niezbędne wyposażenie medyczne.
Mamy tutaj na wyposażeniu defibrylator, który po podłączeniu do osoby poszkodowanej sam ładuje ten impuls, kiedy jest potrzeba. Oczywiście jeżeli chodzi o coś innego, to też wyświetla komunikaty, na przykład, że trzeba podjąć się reanimacji, masażu serca. Poza tym no tutaj są apteczki, to bardzo solidnie wyposażone są te koce, które trzymają oczywiście ciepło, żeby ofiara w wypadku po prostu no, nie traciła ciepła, gdyż to ciepło jak najbardziej jest potrzebne. Są nosze, są kołnierze, no przeróżne rzeczy. Jest też parawan, który zasłoni tutaj ofiarę wypadku, jeżeli będzie taka konieczność.
Ponadto wnętrze furgonu zorganizowane zostało na wzór mobilnego biura, aby ułatwić sporządzanie funkcjonariuszom dokumentacji służbowej. Pojazdy są współfinansowane ze środków europejskich w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego dla Województwa Pomorskiego na lata 2007-2013. W ramach tego samego projektu realizowane będzie m.in. szkolenie kadry w zakresie udzielania pierwszej pomocy przedlekarskiej. Póki co funkcjonariusze obsługujący furgon już przeszli specjalne szkolenie niezbędne przy obsłudze tego typu pojazdach.